Cześć, witajcie. Tak dzisiaj krótko na wstępie. Yy, wozimy wysłodki i ugniatam niestety turem, bo tu osiemdziesiąt osiem trzydzieści yy, miał wielki wyciek w orbitrolu. Musiałem ściągnąć. Także to chwila wyjaśnienia. Wysłodki fajne są. Jest, jest fajny materiał. Ale nie o tym dzisiaj chciałem powiedzieć. Chciałem na szybko zrobić filmik o tym, o tej piątce dla zwierząt. E, wiem, że już dosyć dużo na YouTubie tego film, y, takich filmów się pojawiło od Łukasza z Kosy T V, od, y, od Bardowskich, od y, Kuli, od Nieprofesjonalnego i tak dalej. Tam dużo tego jest. Ale y, chciałem powiedzieć, no ogólnie y, te zamknięcie tych hodowli norek i zablokowanie uboju rytualnego, no jest, jest to pewien problem, a jak dla mnie największy problem to jest danie organizacjom samonazywających się prozwierzęcymi, ale tak naprawdę, yy, czemu, tak naprawdę są to organizacje antyhodowlane, w ogóle nie znające się na podstawowych y, pojęciach. No, taki przykład, y, ja wypuszczam krowy na łąkę już teraz bodajże trzeci rok, o ile dobrze pamiętam. Już parę takich przypadków miałem. No wiadomo, y, jest dosyć ruchliwa droga publiczna, bo tu jest y, dojazd do autostrady. Często samochody z rejestracją z Warszawy się tutaj przewijają. No i często mam tak, że przychodzi, podjeżdża mi na podwórko i mówi, że krowa zdechła na łące leży. Jak tak można krow-, zdechłą krowę pośród innych krów zostawić? No ja idę na łąkę, no i patrzę, że po prostu ta krowa na, najadła się trawy, się położyła, słońce świeci, no i ona się położyła tak na płasko. No i to jest po prostu krowy, jak się czują swobodnie, są najedzone, zrelaksowane, po prostu się położą tak na bok, bo im, no po prostu wypoczywają. I no, lu-, ludzie tego nie rozumieją, od razu widzą, że krowa leży na płasko, no to jest zdechła. No ja, ja tego w ogóle nie rozumiem. Tak samo czasami na, na łące się zdarzy, że się krowa wycieli.
i y, nie od razu zleci łożysko. Jaki to jest krzyk, tu przyjeżdżają czasami ludzie, że y, krowie wystaje coś z dupy i, i, i ona zaraz zdechnie. I to jest naj, właśnie najgorsze, te, tak samo y, miałem przez y, parę lat y, tak hobbystycznie y, hodowlę, taką małą, no jedną krowę i tam cie, przynależne cielaki mięsne, szaroleza. I one były cały rok na łące i ten yy, i tam po prostu sobie żyły i miały taką wiatę, miały dach nad głową, miały poidło i zimą po prostu dokarmiałem je przy wiacie. Tam yy, dawałem im balot siana i tym balotem siana się dokarmiały. No i też yy, przyszła raz policja, no, że dostali wezwanie, bo tu yy, znęcanie się nad zwierzętami jest minus dziesięć, a krowy są na dworzu. No i policja przez to, że dostała yy, zawiadomienie, musieli się tu pojawić, ale na szczęście yy, policja yy, miała trochę pojęcie, no i z, yy, zrobili zdjęcia, jak zwierzęta wyglądały. Yy, że zrobili zdjęcia, że poidła, że było odmrożone, że miały wodę i że miały karmę i, i dach nad głową. No i też mówił, że to głupota jest, bo jakby, ta, jakby tak wszyscy mieli yy, zareagować, to co, co z tymi biednymi sarnami, co one latają po polach, yy, jedzą śnieg, żeby się napić i muszą szukać wszędzie jedzenia. No tutaj te, te, te krowy im niczego nie brakowało, ale i tak ludzie się znaleźli, co się nie znają, co zadzwonili, yy, byli w stanie zadzwonić na policję, żeby yy, zgło- no, nie mają pojęcia, o czym mówią, a dzwonią na policję, że ja nie umiem się obchodzić zwierzętami. I to jest właśnie najgorsze danie tak naprawdę yy, funkcji yy, prokuratury, sądu, yy, organizacjom yy, prozwierzęcym tak zwanym. Yy, dlatego ja mówię, naj, naj, to jest właśnie najgorszy problem, że ludzie, którzy się nie znają na rzeczy, dostają takie kompetencje. No przecież to, to jest, yy, dostają kompetencje prokuratury, sądu i komornika, bo Oni nie muszą mieć żadnego wezwania, żadnego dokumentu, że, że mają pozwolenie wtargnięcia na naszą posesję i stwierdzeniu, że, że coś jest, że, że źle się obchodzimy zwierzętami, jeszcze zabranie tych zwierząt i yy, jeszcze koszt leży po naszej stronie. To jest coś, czego nie mogę zrozumieć. Yy, druga sprawa u, u ten yy, uboju rytualnego. Ponoć siedemdziesiąt procent naszego eksportu yy, wołowiny to jest ubój rytualny. No yy, ogólnie yy, jak teraz ten ubój, yy, zakaz uboju rytualnego nie przejdzie, to jest na sto procent pewne, że w przyszłości to wprowadzą. I uważam, że cały sektor powinniśmy szukać jak najwięcej innych y, źródeł y, sprzedaży, żeby ten siedemdziesiąt procent eksportu uboju rytualnego, żeby to nie był ubój rytualny, tylko żeby to był y, mięso z normalnego uboju, bo to y, teraz jak to nawet nie przejdzie, to nie możemy robić tak, jakby się nic nie stało, bo to jest, no ja, ja uważam, że na sto procent pewne jest to, że im się to kiedyś uda wprowadzić i powinniśmy na to być przygotowani i yy, no, żeby ten sprzedaż mięsa uboju rytualnego był jak najmniejszy procent i żebyśmy później nie byli zszokowani, że siedemdziesiąt procent naszego eksportu straci, no jak to powiedzieć, w jednym momencie nie będziemy wiedzieli, co z tym mięsem zrobić, bo nie będziemy mieli yy, gdzie, gdzie tego mięsa sprzedać. Dlatego ja uważam, że naprawdę w tym, w tym kontekście powinniśmy szukać alternatywnych, yy, jak to powiedzieć, no alternatywnych odbiorców, yy, co, co by, no żeby to mięso było sprzedawane jaki, jako normalny, normal, w normalnym uboju yy, ubity. Ale co naj, najważniejsze jest to, żebyśmy nie dopuścili do tego, żeby e, no jak to powiedzieć, te organizacje prozwierzęce dostały ten przywilej, że mogą bez nakazu wtargnąć na nasze, na nasze podwórko. I to jest teraz jak dla mnie najważniejsze.
O hodowli yy, futerkowych nie chcę się wyrażać, bo, bo nie znam się w ogóle na, w tej branży. Myślę, że ludzie, co siedzą w tej branży, lepiej się wypowiedzą na ten temat. Tu no jest parę filmików w internecie hodowców tych zwierząt futerkowych, co wyrażają swoją opinię i oni to lepiej umią wytłumaczyć niż ja, który, ja, ja mówię, ja się nie znam, nie chcę się wypowiadać. Także y, myślę, że to tyle. No, jeśli chodzi o obraz, nic specjalnego wam nie pokazałem, bo nagrywam to y, w małej przerwie w pracy. Także myślę, że to tyle. No i y, do następnego. Aha, jeszcze y, ten miał być film na dziesięć tysięcy subskrypcji. Y, trochę on będzie, tylko trochę w opóźnieniu. Mam nadzieję, że niedużym, bo jest po prostu teraz nawał pracy, jest, y, są wysłodki, y, chłopaki wywożą obornik i jeszcze trzeba będzie, y, jeszcze mam żyto do zasiania, także no jest, jest trochę roboty, więc y, musicie wybaczyć i trochę poczekać na ten specjalny odcinek, także y, nie przedłużam, do następnego.